Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Dlaczego nasz lęk przed śmiercią jest proporcjonalny do naszego lęku przed życiem? Kiedy miałem 15 lat, miałem ciekawy sen, który ukształtował większość mojego życia. W tym śnie byłem małym robakiem w gigantycznym balonie pełnym innych robaków. Pewnego dnia balon opróżnił się i zobaczyłem, jak cała moja rodzina robaków umiera, z wyjątkiem innego robaka, któremu udało się uciec z balonu razem ze mną. W momencie, gdy opuściliśmy nasz balon, znaleźliśmy się w większym świecie w kształcie balonu. Czas mijał i zauważyłem, że oboje się zmieniamy, przekształcając w te nietypowo wyglądające stworzenia z rękami, nogami, ciałem i głową. Żyliśmy przez całe życie na tym świecie. Wszystkie nasze potrzeby zostały spełnione i w środku było ciepło, przyjemnie, cicho i wygodnie. Aż pewnego dnia nagle poczułem ogromną presję wypychającą mnie z tego świata. Próbowałem bezskutecznie trzymać przyjaciela. Zobaczyłem tunel światła i jak się obejrzałem, mój przyjaciel płakał i domagał się, żebym nie umarł, że nie chce być sam. Na końcu tunelu zobaczyłem nową rzeczywistość, rzeczywistość, w której żyję dzisiaj. Po tym śnie doszedłem do wniosku, że to życie, którego teraz doświadczam, jest tylko moim trzecim fizycznym wcieleniem w tym życiu. Doszedłem również do wniosku, że to, za kogo się wtedy uważałem, istniało już fizycznie w dwóch innych światach przed tym, który wyglądał zupełnie inaczej. Nagle we mnie obudziło się zainteresowanie badaniem tego, co uważamy za śmierć. Unikanie śmierci. Śmierć to niewygodny temat dla większości ludzi. Być może dlatego, że jesteśmy jedynymi stworzeniami na Ziemi, które są w pełni świadome własnej śmiertelności. Przerażającą myślą, którą wszyscy podzielamy, jest to, że gdy umrzemy, wierzymy, że przestaniemy istnieć. Przechodzimy przez życie, starając się jak najbardziej zdystansować się od tej myśli. W miarę jak nasz materialistyczny światopogląd rośnie proporcjonalnie do naszych zindywidualizowanych, egoistycznych poczucia jaźni, nauka zaczyna demistyfikować i redukować naszą egzystencję do bandy substancji chemicznych, krwi i kości, pochodzących wyłącznie z przypadku. Czegokolwiek unikamy, czegokolwiek nie napotykamy w życiu, wzmacnia nasze nieświadome lęki, służąc do karmienia naszych cieni, wzmacniając nasze lęki dziesięciokrotnie. Tak jest ze śmiercią. Strach przed śmiercią ma swoją rolę w naszym biologicznym przetrwaniu.
Ale kiedy pozwolimy temu lękowi przejąć kontrolę nad całym naszym życiem, aby postawić istnienie naszego ciała ponad potrzeby naszej duszy, wtedy mamy poważny brak równowagi. To właśnie dzieje się w naszej dzisiejszej kulturze. Mamy obsesję na punkcie przedłużania naszej młodości fizycznej śmiesznymi kosztami, podczas gdy w innych częściach świata ludzie umierają z niedożywienia. Posunęliśmy się nawet do nadużywania naszego postępu medycznego. Kiedy się starzejemy lub poważnie chorujemy, sztucznie utrzymuje się nas przy życiu za pomocą maszyn, rurek do karmienia i leków, aby odroczyć to, co wiemy, że jest pewne. Poświęcamy jakość życia za ilość życia ze strachu przed niepewnością. Podczas mojej osobistej podróży w głąb siebie i moich doświadczeń ze śmiercią zmierzyłem się, przyjąłem i nauczyłem kilku cennych lekcji, z których, jak sądzę, skorzystasz, słuchaczu. Tutaj są niektóre z nich. W chwili, gdy się urodziłeś, już umarłeś. Pozwól, że to wyjaśnię. W momencie narodzin istnieje nieprzerwana granica między tobą a twoim grobem. W rzeczywistości tak naprawdę leżysz w swoim grobie tak samo jak siedzisz tam, gdzie jesteś. Życie i śmierć powstają wzajemnie, początek i koniec spektrum istnieją jednocześnie. To nie przypadek, że w naszym społeczeństwie istnieją dwa główne tabu, które w rzeczywistości są tylko jednym – seks i śmierć. Seks jest procesem, w którym powstajemy, a śmierć jest sposobem, w jaki go opuszczamy. Problem w tym, że odbieramy rzeczywistość z trzeciego wymiaru, prawie jak linię prostą. Nasze narodziny wydają się być wydarzeniem odrębnym od naszej śmierci. Na poziomie kwantowym cały czas zachodzi jednocześnie i gdybyśmy mogli dostrzec czterowymiarową przestrzeń, bylibyśmy w stanie zobaczyć własną śmierć. Życie jest budowaniem w kierunku kulminacji, którą nazwaliśmy śmiercią. Śmierć zasadniczo sprawia, że żyjesz. Może to brzmieć jak paradoks, ale tylko poprzez śmierć możemy być naprawdę żywymi istotami, co czyni życie jeszcze bardziej ekscytującym. Gdybyś wiedział, że będziesz żyć wiecznie, życie byłoby wyjątkowo nudne i nieciekawe. Gdybyśmy wiedzieli, że wszystko jest bezpieczne i nic nam się nie stanie, jaką motywację mielibyśmy do zrobienia czegokolwiek? To efemeryczna natura życia, jego nietrwałość daje nam perspektywę. Śmierć sprawia, że Miłość i wrażliwość są tak radosne, a podążanie ryzykowną ścieżką serca jest tak wartościowe. Gdy coś w życiu cię niepokoi, żądaj sobie pytanie, ilu ludzi w przeszłości było wyśmiewanych, zdenerwowanych, zranionych i zaniepokojonych czymś. Gdzie oni są teraz? Gdzie są ich wrogowie? Śmierć czyni cię wdzięcznym. Wszyscy jesteśmy samotnymi wilkami w głębi duszy, czy o tym wiemy, czy nie. Życie i śmierć to samotne podróże pełne gości, których spotykamy na naszych ścieżkach. Często przyjmujemy za pewnik momenty, w których nasze ścieżki zderzają się z innymi. Przykładem tego może być eksperyment. Kiedykolwiek przeżywasz chwilę z ukochaną osobą, przyjacielem, członkiem rodziny lub ukochanym, cofnij się o krok. Uświadom sobie nietrwałość życia i obserwuj tę chwilę ze wszystkimi jej przyziemnymi szczegółami, tak jakbyś doświadczał chwili z przyszłości, gdy tej osoby już nie ma w twoim życiu. Ta przyszła perspektywa chwili obecnej jest jednym z najpiękniejszych sposobów doświadczania wdzięczności za innych. Śmierć jest perspektywą. Śmierć jest źródłem większości lęków. Nawet wystąpienia publiczne można uznać za prymitywny strach przed byciem odrzuconym i wyrzuconym przez plemię, by radzić sobie samemu, lub narażaniem się w otwartej przestrzeni na publiczność, którą postrzegamy jako drapieżniki. Ale dlaczego tak bardzo boimy się śmierci? To, co znamy jako śmierć, jest tylko naszym zewnętrznym postrzeganiem tego, tak jak w moim śnie, kiedy mój przyjaciel w łonie matki doświadczył moich narodzin na tym świecie jako mojej śmierci w świecie macicy. Większość z nas boi się śmierci, bo kojarzy nam się z bólem fizycznym, albo boi się niepewności życia pozagrobowego. Jeśli poświęcisz się wystarczającej samopoznaniu, zdasz sobie sprawę, że to nie ty umierasz, ale to, kim myślisz, że jesteś, to jest twoje ciało, twoje uczucia, twoje myśli, postrzeganie rzeczywistości przez twój mózg, twoja historia i wspomnienia. Ale kiedy umieramy, nasze dusze lub nasza głęboka i czysta, niezmienna świadomość wracają do swojego pierwotnego źródła. Śmierć i odrodzenie. Filozofowie, postacie religijne i myśliciele poświęcili całe swoje życie spekulowaniu, co dzieje się po śmierci i czy istnieje życie pozagrobowe, czy nie. Jednak bardzo niewiele osób pytało, skąd pochodzimy przed urodzeniem. Dużo więcej energii inwestujemy w rozwiązanie tego, czego się boi, niż w to, co już się wydarzyło. Prawda jest taka, że Jeśli zrozumiemy energię, zdamy sobie sprawę, że nic nigdy nie może zostać zniszczone, nieustannie zmienia kształt, przekształca się i płynie. Życie to zapomnienie o tym pierwotnym źródle, które jest w nas zawsze obecne, a po śmierci raz jeszcze przypominamy o tym źródle. Niech umarli grzebią umarłych. Pamiętam, że przeczytałem to zdanie Jezusa i uderzyło mnie, większość ludzi tak bardzo przejmuje się życiem po śmierci, ale nigdy nie przestaje kwestionować, czy w ogóle żyją. Zakładamy, że żyjemy, ponieważ oddychamy, jemy i poruszamy się. Ale to po prostu istnieje, nie jest tak naprawdę uczuciem całkowicie żywym. Twoja osobowość może być na tym świecie, ale twoja dusza nigdy go nie dotyka. Wielu ludzi boi się śmierci, ponieważ nigdy tak naprawdę nie czuli, że żyją. Nigdy nie czuli się pełni ekstazy i radości, nie doświadczyli życia poza chwilowym szczęściem lub chwilami pełnej harmonijnej jedności i błogości z egzystencją. Ci ludzie spędzają swoje życie na ciągłym przygotowywaniu się na takie ekscytujące i ponadczasowe chwile, jak ta, ale sam akt unikania śmierci nigdy nie pozwala, aby ta chwila pojawiła się całkowicie. Te chwile nigdy nie nadchodzą, bo za bardzo się boimy podjąć ryzyko, być wrażliwym, być autentycznym, stawić czoła niepewnym. Zbyt boimy się żyć. Dopiero gdy zakosztujemy prawdziwej żywotności choćby na chwilę, śmierć osłabia swój wpływ na nas. Jeśli życie jest biegunem śmierci, twój lęk przed życiem będzie proporcjonalny do twojego lęku przed śmiercią. Śmierć jest lustrem twojego życia. Śmierć działa jak lustro. Cokolwiek poświęciłeś swojemu życiu, czemukolwiek nadałeś w życiu znaczenie, znajdzie odzwierciedlenie w twojej śmierci. Jeśli spędziłeś życie na pogoni za materialnym bogactwem, egoistycznym szacunku i życiu w fizycznych przyjemnościach, śmierć będzie dla ciebie bardzo bolesna. Będziesz musiał zrezygnować z tego wszystkiego. Jeśli spędziłeś życie na podążaniu za swoimi pasjami do sztuki, muzyki i odnajdywaniu własnego sensu, to zasmakowałeś życia poza jego fizycznymi, zewnętrznymi cechami, których śmierć nie może odebrać. A jeśli naprawdę skosztowałeś czegoś poza swoim indywidualnym poczuciem siebie, jeśli dostroiłeś się do swojej duszy, to śmierć wcale nie jest przerażająca. Wiesz, że śmierć jest zewnętrzną iluzją, to tło jest kontrastem z pierwszym planem życia. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.